Często pytacie mnie w komentarzach, jakie kolorowe soczewki kontaktowe noszę. Prawda jest taka, że żadnych, dlatego że w loterii genetycznej moja babcia była Rosjanką, więc przekazała mi niebieskie oczy, ale skoro już pytacie, to podam dzisiaj 5 sposobów na to, jak zmienić kolor Twoich oczu i opowiem od razu, jak bardzo ryzykowne są to rozwiązania, jak drogie lub tanie. Zostań ze mną i poznaj wszystkie te sposoby. Pierwszy sposób, najbardziej niebezpieczny, to jest wszczepienie tęczówki sztucznej. I to zawsze będzie widać, że to nie jest naturalny kolor waszego oka. Tęczówka to jest ta część, która w moim przypadku jest niebieska, u ciebie może być brązowa, rozcina się rogówkę i wsuwa się tam tą sztuczną po to, żeby zadowolić twoją chwilową fanaberię. Nie polecam. Drugi sposób, wymyślony przez doktora Grega Homera, polega na tym, że laserowo zostaje wypalany pigment, który masz w swojej tęczówce, przez co twoja tęczówka zmienia kolor. Tak naprawdę go traci. Niemniej jednak jakieś ryzyko występuje i pomimo, że mówi się, że ryzyko to jest niewielkie, ja bym nadal nie ryzykował, dlatego że oczu masz tylko jedną parę i nie da się wstawić później nowych. Sposób trzeci, najprostszy i najbardziej trywialny, czyli soczewki kontaktowe kolorowe. Ale nie mówi się głośno o tym, że noszenie kolorowych soczewek kontaktowych zwiększa ryzyko zakażenia oka o 16,5 raza bardziej niż noszenie zwykłej soczewki kontaktowej. Dlaczego? Dlatego, że wiele firm produkuje te soczewki kontaktowe kolorowe bez jakichś większych regulacji i nie wszystkie są przetestowane na tyle, żeby powiedzieć, że są bezpieczne, ale są już w sprzedaży. Więc jedyna soczewka, którą byłbym w stanie Tobie polecić, to jest Air Optix Fresh Look. Kolor jest bardzo naturalny, nie będziesz miał lub nie będziesz miała w tych soczewkach oczu takie jak wampir, jak tygrys albo dolarów też nie będziesz miała. Natomiast masz pewność, że ta soczewka ma dobrą przepuszczalność tlenu i oprócz tego oddycha, jest nawilżona, dobrze się układa na oku, jeżeli jest dobrze dopasowana i jest bezpieczna. Co więcej, kolor Twoich oczu zmieni delikatnie i kosmetycznie, dzięki temu nie będziesz wyglądał lub wyglądała sztucznie. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych sposobów jest sposób czwarty. Dr Robert Morse twierdzi, że Twoja dieta wpływa na to, jaki masz kolor oczu. I w zależności od tego, czy jesz dużo miodu, szpinaku, owoców, warzyw, to kolor Twoich oczu może się zmienić na jaśniejszy. W związku z tym pojawiła się też taka nauka, która się nazywa irydologia, według której z Twojej tęczówki można wyczytać nie tylko to, czy Twój organizm jest zdrowy, ale również w jakim jesteś stanie emocjonalnym i czy w Twoim życiu niedługo ma pojawić się Przełom. Rozwiązanie najbardziej bezpieczne, najbardziej zdrowe. Jeszcze nikomu jedzenie warzyw i owoców nie zaszkodziło, więc warto spróbować. I piąty sposób, moi drodzy, jest najprostszy, najtańszy i najbezpieczniejszy. Niemniej jednak jest najtrudniejszy w wykonaniu, dlatego że polega na samoakceptacji. Samoakceptacji tego, jaki kolor po prostu oczu masz w tym momencie. Dlatego, że nawet motyl nie wie, jak pięknie jest ubarwiony. Może tobie się wydaje, że masz brązowe oczy, a lepiej wyglądałabyś, jakbyś miała niebieskie, ale tak naprawdę, gdyby porównać chociażby gwiazdy hollywoodzkie, jakby wyglądały z innym kolorem oczu, to się okazuje, że czar pryska, bo twój kolor oczu, który jest z tobą przez całe życie, zaczął tworzyć osobowość też, jaką jesteś, i zmiana tak naprawdę tego koloru oczu może powodować, że będziesz czuła, będziesz czuł się po prostu przebrany. I fajne to jest na chwilę, do pewnych zabaw halloweenowych albo innych, ale na co dzień zdecydowanie nie polecam zmieniania koloru oczu, bardziej polecam pracę nad swoim umysłem, nad swoją świadomością i nad swoją samoakceptacją, żebyś najbardziej lubiła w sobie to, jaki i jaka jesteś. Natomiast jeżeli jednak się namyślisz na dobór soczewek, to pamiętaj, że dobór soczewek jest bardzo istotny, bo jeżeli soczewka jest dobrana w sposób przypadkowy i jest za luźna, to jeszcze będzie ok, bo będzie tobie w niej niewygodnie, zatem szybko ją zdejmiesz. Ale jeżeli ona będzie za ciasna, to może się przyssać, przykleić do twojego oka, tobie będzie w niej wygodnie, ale to nie znaczy, że ona będzie zdrowa, dlatego że kiedy ona się przykleja, nie ma wymiany filmu łzowego spod soczewki na soczewkę, czyli nie ma tej cyrkulacji, te całe bakterie i ten cały brud, i ten kurz, i te pyłki, to wszystko zostaje pod soczewką, tam gdzie jest bardzo ciepło, bardzo mokro, bardzo przyjemnie dla tych bakterii, po to, żeby się rozwijały, i to jest bardzo niebezpieczne. Dlatego, że jeżeli dojdzie do urazu albo zakażenia twojej rogówki, owrzodzenia, to możesz zostać później z blizną na oku. I ta blizna jest nie do usunięcia, chyba że poddasz się operacji wymiany rogówki, co nie jest nic przyjemnym. Dlatego pamiętajmy tylko o tym, żeby co jakiś czas badać wzrok u okulisty zdrowotnie, u optometrysty okularowo-korekcyjnie i w tym właśnie jesteśmy Wam w stanie pomóc. W opisie na dole znajdziecie dokładny adres i naszą stronę internetową, gdzie możecie dobrać najlepiej pasujące do siebie okulary i zrobić najlepsze, najdokładniejsze badania wzroku. W razie pytań piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Do zobaczenia, Emil Iman, Prestige Optik.